Dzień dobry w czwartek dwudziestego szóstego czerwca. Zacznijmy dzień z przewagą, a na sam początek podsumowanie rynków. WIG dwadzieścia spadł o pół procenta do dwóch tysięcy siedmiuset czterdziestu dziewięciu punktów, a WIG spadł o dwie dziesiąte procenta do stu jeden tysięcy dwustu dwudziestu jeden punktów. Obroty na giełdzie papierów wartościowych wyniosły jeden i pół miliarda złotych. Najmocniej wśród spółek z indeksu Blue Chip rosło P G E o ponad trzy procent do jedenastu złotych i dwudziestu groszy. Na szerokim rynku na uwagę zasługuje spadek notowań Archicom o cztery i dziewięć dziesiątych procenta do czterdziestu czterech złotych i siedemdziesięciu groszy. Niemiecki indeks DAX spadł o sześć dziesiątych procenta do dwudziestu trzech tysięcy czterystu dziewięćdziesięciu ośmiu punktów. Indeks S P pięćset zakończył sesję w okolicach wczorajszego zamknięcia, to jest na poziomie sześciu tysięcy dziewięćdziesięciu jeden punktów, a Nasdaq z lekkim wzrostem o jedną dziesiątą procenta do dwudziestu dwóch tysięcy dwustu dwudziestu jeden punktów. Wczoraj wieczorem osłabił się dolar. Kurs dolara spada o około pół procenta do trzech złotych i sześćdziesięciu czterech groszy, a kurs euro pozostaje bez zmian. cztery złote i dwadzieścia pięć groszy. Cena ropy naftowej W T I Crude rośnie o jeden i dwadzieścia siedem setnych procenta do sześćdziesięciu pięciu dolarów za baryłkę. Natomiast Goldman Sachs utrzymuje, że możliwe są dalsze spadki ceny ropy. Cena złota rośnie o czterdzieści dwa setne procenta do trzech tysięcy trzystu czterdziestu ośmiu dolarów za uncję. Zasubskrybuj pełną wersję naszej prasówki, dla której ten podcast jest tylko uzupełnieniem. Subskrybując prasówkę, wspierasz rozwój naszego serwisu. Dołącz do największych firm doradczych i kancelarii prawnych w Polsce, które są już z nami. Aby dołączyć całą firmą, skontaktuj się przez b dwa b małpa business update kropka p l.
Gospodarka i makroekonomia.
Według Głównego Urzędu Statystycznego nowe zamówienia w przemyśle w maju wzrosły o osiem i pół procenta rok do roku, a zamówienia eksportowe w przemyśle o sześć i jedna dziesiątą procenta. Sprzedaż hurtowa przedsiębiorstw handlowych wzrosła w maju o dwa i osiem dziesiątych procenta rok do roku. Wartość sprzedaży budynków spadła o dziewięć procent, osiągając trzy miliardy sześćset trzydzieści sześć milionów złotych. Stopa bezrobocia rejestrowanego w maju spadła do pięciu procent, a liczba nowych bezrobotnych spadła miesiąc do miesiąca do osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy i stu osób. Narodowy Bank Polski prognozuje wzrost produktu krajowego brutto na poziomie trzy i sześć dziesiątych procenta w bieżącym roku oraz trzy i cztery dziesiąte procenta w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Średnioroczna inflacja wyniesie odpowiednio trzy i siedem dziesiątych procenta oraz dwa i dziewięć dziesiątych procenta. Z kolei prognoza średniorocznej stopy referencyjnej to pięć i dwadzieścia trzy setne procenta w tym roku i cztery i siedemnaście setnych procenta w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym.
Polska inwestycja w misję kosmiczną A X cztery na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej wyniosła sześćdziesiąt pięć milionów euro. Według ministra finansów Andrzeja Domańskiego może ona wygenerować od trzech do sześciu euro zwrotu za każde zainwestowane euro. Misja Ignis, która rozpoczęła się dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, potrwa czternaście dni. Astronauta Sławosz Uznański-Wiśniewski przeprowadzi trzynaście eksperymentów naukowych i poprowadzi program edukacyjny, promując polskie technologie kosmiczne. Ministerstwo Przemysłu skierowało do konsultacji projekt aktualizacji programu polskiej energetyki jądrowej, przewidujący uruchomienie pierwszego bloku jądrowego w roku dwa tysiące trzydziestym szóstym. Tymczasem na terenie przyszłej elektrowni w województwie pomorskim prowadzone są badania przez botaników, mykologów i entomologów. Elbląg rozpoczął prace związane z rozwojem portu morskiego. Według raportu Deloitte wydatki Polski na obronność do roku dwa tysiące trzydziestego piątego wyniosą jeden bilion dziewięćset miliardów złotych, a sektor obronny będzie potrzebował dwieście pięćdziesiąt tysięcy pracowników. T P A Poland wskazuje, że wysoki koszt kapitału pozostaje kluczowym wyzwaniem dla rozwoju lądowej energetyki wiatrowej. Ministrowie rolnictwa Polski i Francji podczas spotkania w Paryżu wyrazili sprzeciw wobec umowy handlowej Unii Europejskiej z państwami Mercosur. Wskazali na zbyt wysokie kontyngenty taryfowe na mięso drobiowe i wołowe, które zagrażają interesom europejskich rolników. Umowa parafowana w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nie zawiera wystarczających klauzul ochronnych. Francja zapowiada dalsze działania dyplomatyczne, a podobne stanowisko prezentują Węgry, Austria, Irlandia, Rumunia i Włochy. Do zablokowania umowy potrzebna będzie jednak mniejszość blokująca w Radzie Unii Europejskiej. NATO ustaliła nowy cel wydatków obronnych w wysokości pięciu procent produktu krajowego brutto, z czego trzy i pół procent mają być przeznaczone na obronę, a jeden i pół procent na infrastrukturę oraz przemysł. Hiszpania nie będzie jednak zobowiązana do osiągnięcia tego poziomu, a jedynie do wydatków w wysokości dwóch procent P K B. Donald Trump zapowiedział, że jeśli Hiszpania nie zwiększy wydatków do pięciu procent, NATO będzie musiało się tym zająć. Trump udostępnił także wiadomość S M S od sekretarza generalnego NATO Marka Rutte, który pogratulował mu stanowczych działań w Iranie i stwierdził, że prezydent doprowadził NATO do przełomowego momentu. Według wstępnej oceny amerykańskiego wywiadu niedawne naloty U S A nie zniszczyły irańskiego programu nuklearnego, a jedynie opóźniły go o kilka miesięcy. Zohran Mamdani niespodziewanie wygrał prawybory demokratów na burmistrza Nowego Jorku. Jerome Powell po raz kolejny zaznaczył, że rezerwa federalna nie spieszy się z obniżkami stóp procentowych i czeka na większą jasność w sprawie cełki.
Kongres Stanów Zjednoczonych planuje dużą ulgę podatkową dla inwestorów z sektora prywatnego kredytu. Grupy inwestycyjne domagają się wyłączenia dochodów pasywnych z projektu ustawy podatkowej. Bezpośrednie inwestycje zagraniczne w U S A w pierwszym kwartale gwałtownie spadły z powodu niepewności co do ceł. Jednocześnie deficyt na rachunku obrotów bieżących osiągnął rekordowy poziom.
Biznes.
Andrzej Klesyk, prezes zarządu P Z U, poinformował, że reorganizacja grupy P Z U zakładająca utworzenie struktury holdingowej z bankiem Pekao jako podmiotem przejmującym będzie wymagała zmiany czterech ustaw i statutów obu spółek. Proces został zainicjowany umową o współpracy podpisaną w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ma on na celu uwolnienie nadwyżki kapitałowej w wysokości od piętnastu do dwudziestu miliardów złotych, co pozwoli zwiększyć potencjał kredytowy grupy o około dwieście miliardów złotych. Po połączeniu na giełdzie notowana będzie tylko jedna spółka, a polityka dywidendowa, zakładająca wypłatę powyżej pięćdziesięciu procent zysków, pozostanie bez zmian. Celem reorganizacji jest zwiększenie efektywności przy zachowaniu stabilności finansowej. Polski Standard Płatności, operator systemu Blik, planuje przyspieszenie ekspansji w Europie Środkowo-Wschodniej. Firma nawiązuje strategiczne sojusze z największymi bankami regionu, w tym z Erste Group, które przejęło Santander Bank Polska. Blik ma niemal dziewiętnaście milionów użytkowników w Polsce, działa już na Słowacji i w Rumunii, a w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku osiągnął wartość transakcji bliską stu miliardów złotych, co oznacza wzrost o ponad trzydzieści trzy procent rok do roku. Prezes Dariusz Mazurkiewicz podkreśla, że współpraca z bankami takimi jak Raiffeisen, UniCredit czy K B C oraz wsparcie Ministerstwa Cyfryzacji mogą pozwolić na podwojenie wolumenu transakcji w ciągu dwóch lat, mimo konkurencji ze strony Revolut. P G E planuje udział w grudniowej aukcji wsparcia dla morskiej energetyki wiatrowej, prawdopodobnie zgłaszając jeden projekt. Decyzja środowiskowa jest oczekiwana. Aukcja organizowana siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku przez Urząd Regulacji Energetyki zapewni zwycięzcom kontrakt różnicowy przy maksymalnej cenie energii od czterystu osiemdziesięciu pięciu złotych i siedemdziesięciu jeden groszy do pięciuset dwunastu złotych i trzydziestu dwóch groszy za megawattogodzinę, przy łącznej mocy do czterech gigawatów. P G E i Ørsted udostępnią terminal instalacyjny T pięć w Gdańsku dla projektu Ocean Winds. Dzięki współpracy z firmą Shoper usługa InPost Pay ma obecnie osiem i pół miliona użytkowników i działa w ponad dwa i pół tysiąca sklepów internetowych. A teraz krótki flash wiadomości biznesowych ze świata. Chiński producent pojazdów elektrycznych B Y D spowolnił tempo produkcji i ekspansji, ograniczając zmiany w części fabryk w Chinach i opóźniając rozbudowę nowych linii produkcyjnych.
F dwadzieścia jeden Operator, dawny operator sieci Forever dwadzieścia jeden w Stanach Zjednoczonych, uzyskał zgodę sądu na proces likwidacji i częściową spłatę zobowiązań. Niezabezpieczeni wierzyciele mają otrzymać siedemdziesiąt procent wpływów netto.
Transakcje i finansowanie.
Pro Diagnostic Group, słowacka spółka specjalizująca się w diagnostyce obrazowej, zgłosiła do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów zamiar przejęcia kontroli nad Centrum Diagnostyki Medycznej Multimedi. Multimedi to prywatna sieć medyczna działająca w województwach mazowieckim i lubelskim, oferująca usługi diagnostyczne i lecznicze finansowane zarówno prywatnie, jak i ze środków Narodowego Funduszu Zdrowia. Fundacja Norrsken, zarządzająca aktywami przekraczającymi jeden miliard dolarów, zainwestuje trzysta milionów euro w europejskie startupy A I zajmujące się problemami klimatu, zdrowia, edukacji i żywności. Inwestycje będą realizowane przez fundusze Norrsken V C, Launcher i Accelerator. Sebastian Kulczyk planuje uruchomienie funduszu inwestycyjnego we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, koncentrującego się na magazynach i mieszkaniach z perspektywą ekspansji zagranicznej. Spółka Noho Investment, której większościowym udziałowcem jest S K Consulting, dynamicznie rozwija projekty apartamentowe w czterech dużych miastach, osiągając na przykład pięćdziesiąt procent rezerwacji w ciągu dwóch miesięcy dla projektu Noho One. Firma Miglo, lider rynku e-commerce w Polsce, planuje pozyskać inwestora private equity, który wesprze ekspansję międzynarodową i skalowanie e-commerce. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku firma osiągnęła trzydzieści sześć milionów złotych przychodów oraz siedem i sześć dziesiątych miliona złotych zysku netto. Miglo testuje działalność w Czechach, Niemczech, Włoszech i planuje uruchomienie centrów operacyjnych w Wielkiej Brytanii i Portugalii. Walne zgromadzenie Columbus Energy zatwierdziło sprzedaż zorganizowanej części przedsiębiorstwa o szacowanej wartości dziewięćdziesiąt milionów złotych na rzecz spółki Ruby zero jeden A. Wartość netto Z C P ustalono jako różnicę pomiędzy aktywami o wartości siedemset milionów złotych a pasywami wynoszącymi sześćset dziesięć milionów złotych. Kurs Q and A Technology spadł podczas debiutu na G P W o dwa i dziewięćdziesiąt jeden setnych procenta do poziomu trzydziestu sześciu złotych i siedemdziesięciu groszy. Akcjonariusz Scanway sprzedał w A B B sto siedemdziesiąt sześć tysięcy pięćset akcji spółki w cenie siedemdziesięciu pięciu złotych za sztukę. Spółka Prymus przeprowadzi skup do pięciuset tysięcy akcji własnych. Konsorcjum bankowe zwiększy linię kredytową dla Kruka o dziewięćdziesiąt milionów euro do maksymalnego poziomu siedmiuset czterdziestu milionów euro. Allegro Treasury dokona częściowej przedpłaty kredytów terminowych w wysokości jednego miliarda złotych. Spółka Best przedterminowo wykupi wszystkie obligacje serii M jeden i N jeden. Unia Europejska bada sprzedaż udziałów we włoskim banku B M P S po wykluczeniu dużych inwestorów z procesu przetargowego. Hiszpania zablokowała przejęcie Banco Sabadell przez B B V A za szesnaście miliardów dolarów na okres co najmniej trzech lat.
Fundusz kontrolowany przez Linggong Group wykupi siedemdziesiąt procent udziałów Volvo w chińskiej firmie S D L G za osiemset trzydzieści siedem milionów dolarów. Autodoc, niemiecki sprzedawca części samochodowych wspierany przez Apollo, odłożył planowane I P O w Niemczech o wartości czterystu pięćdziesięciu milionów dolarów. Aumovio, motoryzacyjna jednostka niemieckiego giganta Continental, ma wejść na giełdę we wrześniu. Firma Project A zebrała fundusz o wartości trzystu siedemdziesięciu trzech milionów dolarów na inwestycje w europejskie startupy, w tym z sektora obronnego. Firma Ambarella, wyceniana na około dwa i sześć dziesiątych miliarda dolarów, rozważa sprzedaż lub inne opcje strategiczne. Amerykański ubezpieczyciel Brighthouse Financial zawęził listę potencjalnych nabywców do funduszy T P G oraz Aquarian Holdings. Firma Digital Asset pozyskała sto trzydzieści pięć milionów dolarów od Citadel Securities, Goldman Sachs i Virtu Financial. Startup Lime, wypożyczający hulajnogi i rowery elektryczne, zatrudnił banki inwestycyjne w związku z planowanym debiutem giełdowym w Stanach Zjednoczonych. Tata Capital, należący do indyjskiego konglomeratu Tata, otrzymał zgodę na przeprowadzenie I P O o wartości dwóch miliardów dolarów, które może być największym debiutem roku w Indiach. Dystrybutor materiałów budowlanych Q X O planuje pozyskać dwa miliardy dolarów z emisji akcji na potrzeby planowanych przejęć.
Prawo i podatki.
Prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów wszczął postępowanie wobec spółki P cztery, właściciela sieci Play, w sprawie stosowania niedozwolonych postanowień umownych. Ustalono, że firma wprowadziła jednostronnie do umów z konsumentami opłatę za utrzymanie numeru w ofertach Play na kartę od nowa oraz Play na kartę trzy zero. Zarzuty podobnej treści postawiono także Orange Polska. Jeśli się potwierdzą, firmom grozi kara do dziesięciu procent obrotu. Sejm jednomyślnie przyjął nowelizację ustawy o podatku V A T. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku obowiązek rejestracji V A T dotyczyć będzie dopiero po przekroczeniu progu dwustu czterdziestu tysięcy złotych rocznego przychodu zamiast dotychczasowych dwustu tysięcy. Sejmowa podkomisja zakończyła pracę nad projektami ustawy dotyczącymi tak zwanych ślepych pozwów wobec anonimowych hejterów bez kontynuacji prac. Prokuratura umorzyła postępowanie wobec adwokata i posła Romana Giertycha w sprawie domniemanego prania pieniędzy i szkody wyrządzonej spółce Polnord na kwotę ponad siedemdziesiąt milionów złotych. Ustalono, że Giertych był pełnomocnikiem prawnym, lecz nie podejmował decyzji finansowych. Polwax, Mostostal Zabrze oraz Orlen Projekt podpisały porozumienie ugodowe dotyczące sporów związanych z inwestycją Future. Polwax zapłaci Orlen Projekt trzydzieści i trzy dziesiąte miliona złotych. Mostostal poręczy wykonanie zobowiązania do wysokości dwudziestu trzech milionów złotych. Samozatrudnieni posiadają w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych ponad pół miliona złotych zadłużenia z tytułu składek. Przedsiębiorcy rozliczający się według skali liniowego P I T lub karty podatkowej mogą zapłacić w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku o ponad tysiąc czterysta złotych więcej za minimalną składkę zdrowotną, jeśli nie zostaną przedłużone dotychczasowe przepisy.
Ministerstwo Cyfryzacji przypomina, że od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku bez e-doręczeń nie będzie możliwa aktualizacja wpisu do rejestru C I D G. Rzecznik Praw Obywatelskich apeluje o przywrócenie przedsiębiorcom możliwości zmiany decyzji administracyjnej dotyczącej stawek za zajęcie pasa drogowego na cele telekomunikacyjne. Obecnie przedsiębiorcy płacą nawet dziesięć razy więcej za inwestycje sprzed nowelizacji ustawy z dwa tysiące dziewiętnastego roku. W Sejmie trwają prace nad nowelizacją prawa zamówień publicznych, która ma zakazywać udziału w przetargach podmiotów z państw trzecich, chyba że zamawiający wyrazi na to zgodę. Takie podmioty nie będą miały prawa do odwołań. Rząd planuje umożliwić ubezpieczycielom odmowę zawarcia umowy O C z właścicielem pojazdu, którego PESEL jest zastrzeżony. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Zakład Ubezpieczeń Społecznych będzie przekazywał informacje emerytalne osobom posiadającym profil w e ZUS i korzystającym z aplikacji mObywatel. Wkrótce wejdzie w życie ustawa o dostępności nakładająca na firmy obowiązek dostosowania produktów i usług do potrzeb osób z ograniczeniami. Regulacje będą wdrażane stopniowo i z wyjątkami. P A R P poinformowała, że leasing sprzętu badawczego nie będzie kwalifikowany jako koszt dofinansowania w programie Fundusze Europejskie dla Nowoczesnej Gospodarki. Szef Krajowej Administracji Skarbowej zmienił interpretację w sprawie samofakturowania dla kontrahentów zagranicznych. Wystawienie faktury w imieniu dostawcy bez polskiego numeru identyfikacji podatkowej nie będzie wymagało użycia krajowego systemu e-faktur. Naczelny Sąd Administracyjny podejmie uchwałę dotyczącą możliwości skorzystania z ulgi termomodernizacyjnej. Pytanie dotyczy tego, czy do odliczenia wydatków konieczne jest wcześniejsze zgłoszenie zakończenia budowy. OpenAI i Jony Ive zostali oskarżeni o próbę eliminacji konkurencyjnego startupu z rynku. Były dyrektor C F A Institute został oskarżony o defraudację milionów dolarów. W dokumentacji przeglądu dotyczącego tiomersalu w szczepionkach amerykańskiego C D C powołano się na nieistniejące badanie. Rząd Tajlandii podejmuje działania w kierunku ponownej kryminalizacji marihuany, co wstrzymuje rozwój branży wartej ponad jeden miliard dolarów. To już wszystkie informacje w podcaście. Więcej wiadomości dotyczących transakcji, danych i badań rynkowych oraz wyników finansowych i rekomendacji znajdą Państwo w naszej prasówce, na którą można zapisać się na biznes update kropka p l. Subskrybując prasówkę wspieracie powstawanie podcastu. Życzymy owocnego dnia i do usłyszenia w kolejnym wydaniu.